Hi, it's Martin Tyler again.
Oh, what a save! Oh, yes! Breathtaking! Oh, that's tremendous! There it is! Ta! He put the game to bed.
Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora, minęła dziewiętnasta godzina, więc czas na trzeci dzień urodzinowego S B C w fucie, ale jeszcze troszeczkę na wstępie. Słuchajcie, właśnie się zakończył mecz, y, mm, City z Arsenalem, gdzie był wynik dwa dwa, ale Mustafi, mm, traf-, strzelił bramkę oraz miał asystę i, i w Manchesterze Leroy Sané też, y, strzelił gola. Mm, myślałem pierwsze, że Sané będzie miał informa. Kupiłem tego informa za resztkę kasy. Jakoś nie handluję od kilku dni, od dobrych, nawet więcej, długo nie handluję. Dałem za niego sto trzydzieści dwa tysiące. Tyle mniej więcej jest teraz wart. Zobaczymy, czy dostanie informa, ale w-, wtedy patrzyłem też na wynik i Mustafi wtedy miał asystę do Walcotta, co Walcott strzelił gola. I tak się zastanawiałem nad Mustafim. Patrzyłem na niego, kosztował sześćdziesiąt trzy tysiące. Potem chciałem go kupić dosłownie dziesięć minut później. Patrzcie, ile on kosztuje w tym momencie. Mustafi. Najtańszy sto siedemdziesiąt cztery tysiące, sto siedemdziesiąt. Prawdopodobnie dostanie I F A, ale jak nie dostanie I F A, to kolesie polecą z hajsem ostro, bo po stówce na każdej karcie stracą. No ale kosztuje sto siedemdziesiąt już teraz, a dostanie I F A, prawdopodobnie będzie miał overall na osiemdziesiąt pięć ustawiony, będzie ślicznie i ta karta poszybuje w górę. No i mi się już niestety nie uda go kupić. Dobra, wróćmy sobie do dania głównego, czyli S B C. Dzisiaj zrobimy sobie trzeci dzień, a potem sobie otworzymy trzy paczki gwarantowane. Ok, co tu dzisiaj mamy? Jedną srebrną paczkę zawodników do wygrania. Piłkarze z tej samej ligi, to są kryteria, musi być maks czterech, ogólna ocena zespołu sześćdziesiąt sześć, e, chemia dziewięćdziesiąt, no i liczba piłkarzy jedenaście. Piłkarze z tej samej ligi. Hmm, srebrniaków sobie złożymy. Nie wiem, czy znowu w ruską nie iść. Może w turecką pójdę? Czemu by nie? sześćdziesiąt sześć, co? Damy tu z Turka bramkarza, on chyba dużo nie kosztuje. Oczywiście otworzymy sobie, nie wiem czy mówiłem, trzy paczki, które wcześniej zrobiłem, gwaranto-, co gwarantują piłkarza powyżej osiemdziesięciu dwóch overalla. Otworzymy sobie takie paczki trzy na koniec i zobaczymy, może tam coś lepszego dropnie. Także za chwilę będziemy cztery paczki otwierać. Ok, Turek na bramce.
Overall sześćdziesiąt sześć, z tej samej ligi maksymalnie czterech. A chemistry dziewięćdziesiąt musi być. Dobra, inaczej zrobimy. Nie, nie, nie inaczej. Damy tutaj tego Turka. Tu damy trzech Turków. Chociaż niekoniecznie Turków. Hmm. To zgranie sześćdziesiąt sześć mi. Hmm, może nie turecka liga, może jednak pora na inną ligę szkocką. Coś tu mam. Tu jest tak. To mi zaniży, więc też nie. Sekundę to potrwa. Może lekko więcej, ale... Ale zrobimy to. siedemdziesiąt osiem, tu mam jakiegoś Francuza. On jest wart z belgijskiej ligi coś? Nie. Dobra, to pójdźmy tutaj, tutaj w belgijską. Który tam był? Tam był Francuz. Ale damy teraz belgijską. Ok, damy tutaj Niemca. Belga. I jeszcze jednego Belga, myślę. Sprawdzimy tylko oczywista oczywistość, ile one kosztują te karty. Nie chciałbym potem przez głupotę na jakiejś karcie sporo popłynąć. W klubie pięć tysięcy kart zawodników, ale wiecie, lepiej. Mogłem w sumie iść w ten, jakiś Niemców albo coś w tym stylu, ale okej, dobra. Teraz sobie pójdę w Niemców. Tyle, że nie z niemieckiej, bo mam całą niemiecką skompletowaną ligę, a Lewandowski będzie za chwilę wnet, więc niemiecka druga. Coś tu mam jeszcze z drugiej niemieckiej. Austriacka też złożona tutaj mamy. Tam było coś z drugiej niemieckiej, złota karta, ale nie, no złotej nie będę wymieniał. Czy nie będę wstawiał. Tu mam jakiegoś brąza. Myślę, że tutaj trzy brązy nam Niemców starczą. Czekajcie, tylko nie z drugiej niemieckiej, tak? Okej. No, nie jest okej. Tu jest niemiecka jedynka. Musimy znaleźć Niemca z jakiejś innej ligi. Duńska, no też mi nie pasuje. Mhm. Kot zrzucił stolik, ale okej. Jedźmy dalej. Wszystko niemiecka. Hmm, mam pewien problem. A nie Niemcy z drugiej niemieckiej? Nie, nie mogę tak. No właśnie.
Hmm. To chemistry tutaj mi nie będzie pasowało. No ale czekajcie, spróbujemy coś tutaj inaczej stworzyć. Turas jest jeden. No dobra, dajmy tego Turasa na L S A. Ach, dlaczego ja z tego wychodzę? Poszukamy sobie tu jeszcze Turasów, zobaczymy, jak to będzie na zgraniu wyglądało. Tutaj nie mam Turasa. Tomek, co ty robisz? Hmm, mamy tutaj Turasa i mamy tutaj Turasa. Jest idealnie, dziewięćdziesiątka na zgraniu. Sprawdzimy tylko te karty. tysiąc dwieście. Dobra, olać to. Ta karta może więcej kosztować. Dobra, jednak nie olać to. Do klubu. Do klubu. A ty, Turasie, ile kosztujesz? dziewięćset. To już mogę stracić. Czyli co? Damy tutaj tusz, nie tego, tylko Tuszyńskiego. I spróbujemy tego Rumka tutaj dać. Mamy nagle dziewięćdziesiąt kilka. Dobra, Tuszyński może zostać. Ten też. Ok, mamy tutaj ogólną ocenę z, nad, z naddatkiem, ale wysyłamy. Tak jest. Mamy trzeci dzień ukończony na urodziny, więc jakąś tam paczkę już na koniec dostaniemy. No ale zostało jeszcze pięć dni przed nami. Dobra, otwórzmy sobie teraz te trzy paczki wcześniejsze, które zrobiłem. Czyli z gwarancją zawodnika z overallem powyżej osiemdziesięciu dwóch. Dobra. Otworzymy sobie pierwszą taką paczkę. No nie ma nic. osiemdziesiąt dwa pewnie, Kagawa. Dokładnie. To duplikat, ale wymienimy go. A tego na transferkę. Ten jest niewymienny, więc do klubu gdzieś go kiedyś użyję. Dobra, tutaj gość z Realu się pcha, więc damy go. Znowu osiemdziesiąt dwa. Hmm, niestety. Spierdolito, ja go tak nazywam. Karta wcześniejsza na transferkę. No i co, do trzech razy sztuka? Marko, dasz nam tutaj coś? Walkoutu nie ma. No i więcej niż osiemdziesiąt dwa overalla również nie ma. Kurde, Marquinhos. No zagwarantowali mi overall powyżej osiemdziesięciu dwóch, a jest na poziomie osiemdziesięciu dwóch. Otwórzmy sobie jeszcze tą srebrną paczkę.
Mamy Janoszkę. Mhm. A większość u mnie już w klubie zawodników się kisi. No niestety nie mamy tutaj. To może być coś warta, ta karta Dompe. A, tysiąc trzysta, no. Tysiaczek. Dobra, debeściaki. Mam nadzieję, że kolejny odcinek Wam się podobał. Zostawiacie sporo łap w górę i mam nadzieję, że pod tym odcinkiem nadal tą łapę każdy z Was pozostawi. Nie zawiedziecie mnie pod tym względem. Za co wielkie dzięki. To jest z urodzinowych y, S B C urodzinowe u mnie na kanale idzie fajnie, fajne ma wyświetlenia i to mi się podoba. Y, liczę na Was nadal w kolejnym dniu i w dzisiejszym, że zostawicie łapę w górę, napiszecie komentarz. Trzymajcie się ciepło, miłego wieczoru Wam życzę, bo ja zaraz to zrenderuję i Wam wrzucę. Więc myślę, że do godziny będziecie mieli to na kanale. Strzała.